Prezentuję gołąbka na aukcję Top of the Top. Jest to gołąb z gołębnika rozpłodowego hodowli Rafał Dawid. Prawdopodobnie jest to pierwszy gołąb w Polsce z takim e, rodowodem. Także jest to unikat, specjalny gołąb zostawiony na aukcję roku. Był jeden w zeszłym roku, jeden z wicemistrzów Polski w kategorii C sprzed kilku lat i życzył sobie właśnie takie parowanie, żeby mu zrobić. Niebieski samczyk o numerze P L zero dwieście sześćdziesiąt trzy, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, numer trzynaście dziewięćdziesiąt jeden. Bardzo, bardzo mocne skrzydło. Gołąbek jest całkowicie wypierzony, gładki, gotowy do parowania. Bardzo jedwabiste upierzenie, bardzo dobre mięśnie, bardzo dobry kościec, plecy, ogonek. Super gołąb. Tak jak powiedziałem, prawdopodobnie jest to pierwszy gołąb w Polsce, żeby było takie parowanie. Także jest to wnuk wybitnych gołębi. Jest to wnuk Kittela, jest to wnuk Jaguara, jest to wnuk sześćdziesiąt jeden zero jeden od Piotrka Bugały. Ojcem tego gołąbka jest jeden z kilku egzemplarzy w Polsce, bezpośredni syn Jaguara, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie, i sześćdziesiąt jeden zero jeden najsłynniejszej samicy w historii Piotrka Bugały, która była pierwsza na ponad dziewiętnaście tysięcy gołębi, pierwsza na ponad dziewiętnaście tysięcy gołębi i druga na ponad dziesięć tysięcy gołębi, przegrywając pierwszy konkurs o jedną sekundę z własnym gołębiem. Wszystkie te konkursy były w jednym sezonie nalotowym. Pół rodzeństwo tego gołąbka, czyli właśnie po tym synu Jaguara i sześćdziesiąt jeden zero jeden, kapitalnie sprawdzają się gołębie w, zarówno w lotach, jak i w rozpłodzie.
Pół siostra tego gołąbka jest również u jednego z mistrzów Polski. Natomiast matką tego, tego gołąbka jest bezpośrednia córka Kittela, kapitalna samica rozpłodowa, gdzie Kittel był parowany z własną córką. Więc ten gołąb ma naprawdę wybitny, rewelacyjny rodowód. Jest to unikat na skalę kraju. Na pewno moim zdaniem prawdopodobnie jest to pierwszy gołąbek z takiego łączenia, czyli żeby był wnukiem i Jaguara, i wnukiem sześćdziesiąt jeden zero jeden, czyli najsłynniejszej samicy w historii Piotrka Bugały, jak dla mnie najlepszego gołębia Polski w historii w sprincie, i wnukiem Kittela, czyli najlepszego gołębia w historii Belgii w sprincie na młodej i kapitalnego rozpłodowca. Jestem polskim przedstawicielem Flanders Collection, czyli tam, gdzie znajduje się Kittel, więc jak chodzi o Kittela, to mógłbym naprawdę encyklopedię napisać o referencjach z całego świata. Kapitalnie te gołębie się sprawdzają, tylko zależy kto jakie ma. Także jako wiadomo, jako przedstawiciel, jako agent na Polskę, no to wiadomo, że są wybierane najlepsze gołębie, jak chodzi o, o Kittela. Bardzo, bardzo jedwabiste upierzenie, bardzo mocne skrzydło, super mięśnie, bardzo dobry, mocny kościec, ogon, plecy. Kapitalny samczyk. Unikat, rarytas uważam, jak chodzi o Polskę. Jest to pierwszy gołąbek na aukcji, prawdopodobnie z takiego parowania. Ojcem tego gołąbka jest bezpośredni syn Jaguara, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie, i sześćdziesiąt jeden zero jeden, czyli najsłynniejszej samicy w historii Piotrka Bugały. Natomiast matką tego samczyka jest bezpośrednia córka Kittela, gdzie Kittel był łączony z własną córką. Obydwoje rodziców są super gołębiami rozpłodowymi. Takie właśnie parowanie zażyczył sobie w zeszłym roku pan jeden z wicemistrzów Polski w kategorii C sprzed kilku lat. Kapitalny gołąb, specjalny, wyhodowany i zostawiony, trzymany na aukcję roku.
Wnuk Kittela, czyli najlepszego gołębia w historii Belgii w sprincie na młode, wnuk Jaguara, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie i wnuk sześćdziesiąt jeden zero jeden od Piotrka Bugały, czyli najsłynniejszej samicy w historii Piotrka Bugały. Kapitalne geny pierwszych konkursów na kilkanaście tysięcy gołębi. Kittel był dwa razy pierwszy na dwadzieścia pięć tysięcy gołębi. sześćdziesiąt jeden zero jeden dwa razy pierwsza na ponad dziewiętnaście tysięcy gołębi. Jaguar był pierwszy na ponad osiem tysięcy gołębi i cztery razy drugi przy średniej ponad szesnastu tysięcy gołębi. Cztery razy drugie miejsce. Kapitalne geny siedzą w tym gołąbku. Zapraszam serdecznie do licytacji.